Przemysław Matkowski, firma P M Building, zajmuje się odbiorami domów i mieszkań na rynku pierwotnym i wtórnym. Wyobraźcie sobie Państwo, kupujecie samochód jakiś używany, ten samochód sprawdzacie go z każdej strony, wydacie dwieście złotych, pięćset złotych, ten samochód sprawdzacie. Bardzo często klienci, kupując mieszkania, wydają po pięćset tysięcy złotych i tych lokali nie sprawdzają. Jest to dziwne, ponieważ w większości lokali, domy, mieszkania, które odbieram, znajdują się wady, usterki, które można jeszcze na etapie odbioru usunąć. W momencie, kiedy mieszkanie jest już odebrane, deweloperzy oczywiście to usuwają, tylko kosztem Państwa czasu i na przykład u jednego z moich klientów w przeciągu trzech lat na usunięcie wad i usterek przy mieszkaniu, które już było wykończone, klient musiał poświęcić aż trzydzieści dni swoich, czyli urlop, który mógłby normalnie wykorzystać na, na odpoczynek. Zapraszam do kontaktu. Przemysław Matkowski, firma P M Building.